Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa blisterki, tak zwane pack eko, eko paki z kolekcji Topps Match Attax sezon obecny dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. Jest to wersja hiszpańska. W środku jedna karta limitowana i trzydzieści kart. Ja już tutaj kolekcję mam prawie całą, kompletną. Brakuje w sumie chyba tylko jeden Game Changer, Diogo Jota i będzie komplecik. No i kogo my tutaj mamy na limitce? Jadon Sancho z Manchesteru United. Kapitan Rice, Crystal. Starfelt z Celticu, Otavio Porto, Fati Barcelona, Nübel Monaco i Mahrez Manchester City. Będziemy oczywiście robić pojedynek pomiędzy dwoma blisterkami. Inter, czyli kto? Marcelo Brozovic. Wszystkie saszetki złączymy, czyli jeżeli tutaj był Inter, to też punkcik jest. Martinelli z Arsenalu, Davies Bayern, Laimer Lipsk, Ibanez Roma, Match winner Messi Paris Saint-Germain i legenda Liverpoolu Xabi Alonso. A tutaj był ktoś z Interu? Nie. Czyli lecimy. Cztery saszetki nam zostały. Pojedynek Manchester United kontra Inter. I mamy Crystala Winks z Tottenhamu, Barcelona, Tottenham, Bayern, Sporting, Lipsk, Real Betis, Juventus, Chelsea, Paris Saint-Germain, Arsenal, Celtic. Czyli w tej saszetce nie mieliśmy ani jednej karty United czy Interu.
Barcelona, Borussia, Paris Saint-Germain, Bayern, Arsenal, jest Manchester United, Anthony Martial jeden zero, Rangersi, Sporting, Paris Saint-Germain, Borussia, jest Inter, Milan Skriniar i mamy remis jeden jeden i Real. Zostały dwie saszetki i mamy Ajax, Tote, West Ham, Real, Juventus, Chelsea, Manchester City, Liverpool, Benfica, Barcelona, Manchester City, West Ham i Bayer Leverkusen. Ok, no i zostaje nam ostatnia saszetka. Mamy nadal remis. Borussia, Atletico, Real Betis, Lazio, P S V Eindhoven, Roma, Celtic, Bayer Leverkusen. Jest we własnej osobie Jadon Sancho i Manchester United. Prowadzenie dla zespołu angielskiego. Bayern. Tutaj mamy Tottenham, Perisic i Celtic Crystal. Czyli zwycięstwo Manchesteru United nad Interem dwa jeden. Jeżeli chodzi o jakieś fajne trafienia, no to chyba ta karta tutaj z Karimem Benzemą Clubs to jest najrzadszą. Plus oczywiście te karty Crystal. Ok, to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.